Cześć i wchodzę dzisiaj sobie do Brawl Stars. Tutaj wykrzyknik w prawym górnym rogu i uwaga, nowy skin do Edgara. Pyk, jeszcze tutaj on nie jest dostępny, jest dopiero za 2 dni i 31 minut. Wytestujemy sobie go dzisiaj i zobaczymy reakcję randomów na tego skina, bo on jeszcze nie jest dostępny. Czekajcie, jest tu, pokazuję go. O, zniknął mi całkowicie, ze sklepu mi zniknął. Więc kurczę, nieźle, nieźle, nie będę <laughs> mógł już go kupić za 2 dni. Dobra, mam tutaj darmowego skina, więc w sumie fajnie, fajnie, mam dość wysoko tego Edgara. Ej, dobra, zostawcie tu dużo łapek w górę, to jutro nagram odcinek, jak gram nim na Power League. Będzie Edgar Challenge na Power League. Mam legendarkę 1, tu wiecie, praktycznie każdego znam, kogo dostanę, niestety trochę spadłem. A teraz mam wysokie pucharki, więc to nie będą jakieś randomy, co będą szły przed siebie i grały jak boty, tylko już do takich lepszych trochę graczy, więc w sumie nie wiem, czy robić cięcie. Dobra, robię krótkie cięcie i widzimy się, jak już będzie mecz. Dobra, tutaj już mecz znalazło. O, w ogóle dostałem do teamu iChaosa, tutaj widzę. Więc kurczę, nieźle. Ciekawe, czy to jest ten prawdziwy, ale chyba jest. Kurde, nowy skin. Nie no, iChaos to raczej się nie będzie kręcił do mnie. On pewnie też go dostał, chociaż nie jestem pewien. Dobra, leci skok. Dobra, najsi. Kurde, ale testowanie darmowego skina przed jego wyjściem to jest kurczę fajne. Zobaczymy, jaką randomy będą miały potem reakcję jeszcze. Zagramy nim solo. Na solo może być dość ciekawiej. Dobra, tu mamy Rafsa, pyk. Kurde, ale nie no, skin mi się podoba. Dam mu takie 8, 9 na 10, bo w sumie mi się osobiście ten skin dość podoba tutaj. Wiadomo, że jakiejś animacji nie ma, no ale on kosztuje 80 gemów i wyjdzie dopiero chyba za 2-3 dni wyjdzie jakoś tak, więc kurczę, nieźle, nieźle. <laughs> I chaos z dynią gra w ogóle. Dobra, marnować gadżet czy nie? Dobra, to ten, na razie, oj, tu laga lekkiego dostałem. Dobra, mogę w sumie użyć sobie gadżet. To wywalę tą piłkę do przodu, tutaj skoczę. Dobra, gdzieś spudłował, tylko że... A i teraz Edgar taki średni jest, no to mapę jeszcze tym bardziej taki średni trochę. <laughs> Pozdrawiam Ekaosa w ogóle. Byczka, dobra, mamy tutaj bramkę, więc fajnie. I po tej rundzie zagramy sobie na solo. O, kręci się byczek, kręci się. A, byczek nie wie, co to za skin jeszcze, bo go nie ma w grze. Więc kurczę. <laughs> Dobra, pa, Mortis teraz próbuje się popisać, ty. Jakie on playsy tu robi. Dobra, leci jump, pyk. Oj, dobra, możemy nagrać reakcję, że wchodzę na przykład na top model do małych youtuberów. Ej, to będzie mocne. Zostawcie dużo łapek w górę, to nagram takie coś. A iChaos pewnie misję robił na Dynamike'u. W ogóle jak on ma te duże ręce, nie? No to ten prawdziwy. Dobra, zagramy sobie na solo. Jedną gierkę na solo, kurczę, będzie dość ciekawie. Dobra, nie wiem, czy robić cięcie, bo wcześniej zrobiłem i od razu mecz znalazło praktycznie, więc 7 na 10, dobra. Dobra, to już w sumie raczej szybko znajdzie ten mecz, bo w sumie poziom 800 pucharków to nie jest taki, że wiecie, dobiera mi nie wiadomo ile. Pyk, mamy tutaj mecz, być może ostatni, chociaż kurczę, na pewno jeszcze nim trochę tu potroluję trochę. Dobra. Ciekawe, co on zrobi ten. O, tu Frank wysłał emotkę. Dobra, będę się teamował. Zobaczymy reakcję tych randomów, tylko użyję gadżet, żeby te. Patrzcie, teamuje się z byczkami. A, fajny skin. Ty.
Dobra, idę tam dalej teraz. Oj, będzie trollowanko. Tu już 800 pucharków mają, to co bardziej ogarniają tą grę i wiedzą, że tego skina jeszcze nie ma. A, siema, Primo, siema. Ty, chłop nie dowierza, ty. Dobra. Witam byczka, witam, witam byczków. Dobra, muszę tu mieć ulta, bo jeszcze jak <laughs> Frank we mnie zultuje, to nie będzie za ciekawie. Ty, nie zabijać mnie. No siema, siema. Chłopie, jak ja tu robię gang swój. Ty, patrzcie. Ale ty, ale frajer. O nie, jeszcze raz trzeba. On nie chciał chyba mnie zabić celowo, ale tak dziwnie strzelił. No ja tu nowym skinem gram do Edgara, chłop mnie zabija. Nie mogę. Dobra, jeszcze jedną <laughs> grę tu trzeba zagrać. Ale on chyba nie celowo, on chciał chyba na tamtym nabić ulta. Ale ja tak mu wszedłem, ale nie jestem pewien. Dobra. Nikt już raczej chyba nie ma tego skina. O, kręci się, siema, siema, siema. Dobra. Chłop, ty, jaką jeszcze emotkę wysłał, ale to jest potężne. <laughs> Ty, ale fajnie jest mieć te. Dobra. Ja tu nie będę nikogo zabijał, będę się teamował. <laughs> Chłop teraz nie dowierza. Ale to jest przemocne. O kurde. Siema, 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 byczki. Ty, jak się chłop kręci, elo. Zawalisty skin, chłopy, pierwszy raz widzę tego skina w grze. Elo, elo. Dobra, kto szybciej się kręci, zawody tu robimy. Dobra, teraz wchodzę sobie do środka. Tu ta Shelly wcześniej to też wysłała tą fajną emotkę z serduszkiem. Ej, pewnie ta Shelly teraz myśli, że jakiś odcinek nagrywam i będzie chodzić koło mnie, żeby być na odcinku. Ty, teraz kolejny się kręci. Ale to jest zawaliste. O kurde. Dobra, to solo jest przemocne. <laughs> Elo, proszę mnie tu nie zabijać, byczki. Proszę mnie tu nie zabijać. Ja się tu teamuję w 5 osób. I to się nazywa gra solo. <laughs> I to się nazywa gra solo. Elo, elo. Dobra, szybciej się kręcimy. Dobra. Kurde, to jest kozackie, ty. Dobra, byczki będą tu chronić. Patrzcie, zakład, że oddadzą mi pierwsze miejsce zara. Patrzcie, ta szelka zrobi wszystko, żeby mnie ochronić. Zobaczycie. Ja tu sobie będę przy niej chodził, tak o, ona mnie nie zabije, będzie mnie tu chronić. Dobra. Ty, jak ja zaraz 3-5 na Edgarze wbijam. <laughs> Jak ja zaraz 3-5 na Edgarze wbijam. Dzisiaj to wbijam w nocy i elo. Każdy będzie tutaj ze mną się teamował, będzie oddawał meczyki. Znaczy będzie się kręcił do mnie. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie fokusował. Elo, elo. O ty! Nie! O ty szelko! O ty, jakiś Rusek chyba. O ty, czekajcie, sprawdzę profile tych byczków. Który to Frank mnie wcześniej zabił? Ty, on zajął zero. Ha, <laughs> zabili go. Pomścili mnie. O ty. Ja tu takim skinem do Edgara gram potężnym, a chłop nie zabija. Kurde, nie wiem, czy grać jeszcze jedną grę, bo w sumie trochę ten odcinek już trwa. Dobra, ostatnio, bo w sumie <laughs> fajniej się gra. Albo dobra, zagram jeszcze raz Brawla. No ale zabijać mnie, no jak on mógł, no. Co za gość, ja tu chciałem się poteamować, a on takie coś. Dobra, no teraz Franka i Mortisa w teamie. Więc kurczę, potężnie. Ty, kręcą się, Mortis obczaił, o co chodzi.
Mortis tutaj obczaił byczek. Frank chyba też, bo wysłał emotkę chyba. <laughs> Ale w sumie nie jestem pewien. Dobra, mogliby meczyk oddać, tako. Dobra. Dobra, skok. Bardzo ładnie. Aj, dobra. I pyk, brameczka. Pozdrawiam moje randomy potężne. Randomy tutaj mnie kierują. Dobra, zostawcie dużo łapek w górę, to nagram Edgar Challenge. Czy gram na, jakby, na lidze Edgarem, na Legendary 1. Ciekawe jaką tam będą mieli te. Będą się kręcić do mnie, czy co? Dobra, tutaj zrobię skok. Ajaj, nie udało się go dobić. 400 HP, mamy 1-0. Dobra. Ale w sumie Edgara na Power League może być ryzykownie, bo nie zawsze będzie dobra mapa pod niego. W sumie jedyna dobra mapa to jest Hot Potato na Power League, no ale... Dobra. No dobra, raczej ten mecz tutaj wygramy. Idzie dość dobrze. Pyk, no podaj to. Wjazd temu Surge'owi. Dobra, unik. Leży. Dobra, i Frank powinien... Nie, nie trafi. Uuu, ale ładnie i gadżet użył. Dobra, długi ten odcinek. Ale chyba w każdym meczu ktoś się zakręcił. Oprócz... A nie, w tym pierwszym też się Mortis kręcił. To chyba w każdym się kręcił ktoś do mnie. Więc kurczę, będę to na pewno jeszcze trollował. Może do jakiegoś małego youtubera na top model wbiję. Więc zostawiajcie tu łapki w górę. Jak ktoś nie ma, może strzelić subika, będę bardzo wdzięczny. I co? Łapkujcie, subskrybujcie, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka, elo.